Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem głodu miłości i tego, jak ten głód wpływa na relacje, które tworzymy w życiu, kiedy możemy poznać, że jesteśmy głodni tej miłości i co możemy tak naprawdę z tym zrobić. Teraz proszę Was, żebyście przypomnieli sobie Wasze dzieciństwo. Czy czuliście się widziani? Czy czuliście się kochani? Czy odczuwacie, wspominając dzieciństwo, pełnię? Czy pojawiają się tam braki? Bo gdy wychodzimy w dorosłość z tymi brakami, to zaczynamy z braku tworzyć inne relacje w naszym życiu. To nie jest tak, że nasze doświadczenia, nasze emocje, nawet jeżeli ich nie pamiętamy, one znikają i zupełnie nie wpływają na nasze życie. To jest takie trochę myślenie, że jak przykryję brudną podłogę dywanem, to nie będzie widać i wtedy będzie ładnie czysto. Ale ta brudna podłoga pod tym dywanem wciąż się znajduje. I tak wyglądają nasze zdarzenia, sytuacje, emocje z dzieciństwa, które są spychane do podświadomości, świadomie bądź nie. Nie chcemy na nie patrzeć, zająć się, albo nawet o nich nie pamiętamy. To jest takie przykrywanie i udawanie, że tego nie ma. Ale to, co jest pod tym dywanem, te nasze właśnie zranienia, emocje, to one wpływają na to, w jaki sposób wychodzimy do życia i jakie relacje tworzymy. Jeśli mamy w sobie głód miłości, bycia właśnie chęć zauważoną, bycia docenioną, bycia usłyszaną, to idziemy przez świat w nadziei, że znajdziemy odpowiednią osobę, która sprawi, że w końcu się tak poczujemy. I całkiem możliwe, że możemy na chwilę się tak poczuć, ale ta relacja z góry jest skazana na niepowodzenie, ponieważ tego głodu już teraz nie jesteśmy, nikt nie jest w stanie go wypełnić oprócz nas samych.
Pierwotnie ten głód, ta chęć, żebyśmy byli widziani, pokochani, zauważeni, jest skierowana do naszych rodziców i to są przejawy naszego wewnętrznego dziecka. I jak najbardziej mieliśmy prawo się czuć niekochani, niewidziani, niesłyszani. Nawet gdy rodzice byli w porządku, to mogliśmy przyjść z takim zapisem, mogliśmy tak odczuć w końcu jako małe istotki. Zupełnie inaczej postrzegaliśmy świat. Ale gdy z tym brakiem wychodzimy do relacji, to nie jesteśmy w stanie spotkać innych osób niż takie, jakie my jesteśmy, jakimi my jesteśmy. Czyli tak naprawdę spotykamy innych głodnych, którzy też na zewnątrz szukają kogoś, kto tak naprawdę wypełni te pustki, te braki. I w ten sposób, oczekując od partnera, partnerki, że on będzie wypełniał te deficyty, partner mimochodem ma stanąć w roli rodzica, a już taka relacja jest turbulentna w następstwie, bo to tylko my sami teraz możemy dać sobie i nauczyć się wypełniać te braki i przestrzenie, żeby zacząć z innymi jakościami wychodzić do świata, do ludzi i znajdować innych partnerów, przyjaciół w zupełnie innych jakościach życia. Bym bardzo chciała, żebyście sobie przygotowali 3 kartki. Poczucie bycia niewidzianą, poczucie bycia niekochaną, poczucie bycia niesłyszaną. Postawcie te kartki przed sobą, tak mniej więcej w odległości 50 cm jedna od drugiej i stańcie przed tymi kartkami. Najpierw stańcie przed jedną kartką, Weźcie parę głębokich oddechów, zamknijcie oczy i poczujcie, co się dzieje z waszym ciałem, co się dzieje z wami. Jeżeli pojawiają się emocje, jeżeli pojawiają się jakieś odczucia w ciele, to po prostu je zauważajcie i oddychajcie. Przyjmujcie to wszystko. I tak po każdej kartce przejdźcie się, stając przed tą kartką. I teraz o co chodzi w tym ćwiczeniu? Mamy tendencję do tego, żeby to, co trudne, to, co myślimy, że nas nie dotyczy, wypierać. A dopiero jesteśmy w stanie cokolwiek zmienić, jeżeli to przyjmiemy w sobie, że mamy. Więc stając przed tą kartką, odczuwając swoje ciało, dając sobie prawo, że to może być u mnie, zaczynamy to przyjmować. I dopiero stąd jest kawałek drogi, żeby móc zacząć to zmieniać w swoim życiu. Bo jak zaczniemy sami sobie dawać to, czego nie dostaliśmy w dzieciństwie od naszych rodziców, zaczniemy się samą opiekować samymi sobą, to wtedy jesteśmy gotowi, żeby zacząć inne relacje przyciągać do swojego życia, bo pojawiają się w naszym życiu takie osoby, które są kompatybilne z nami. I jeżeli masz w sobie głód miłości, to dostaniesz też osobę głodną miłości. I powiedzmy, ty możesz być głodna miłości i zabiegać o tę miłość. Z drugiej strony się pojawi osoba, która da ci jej trochę, a potem zacznie uciekać i zaczniecie się gonić. Więc to się pojawia po to, żeby zobaczyć, że jeszcze w sobie mam ten program i tak naprawdę to do mnie należy ta odpowiedzialność, żeby teraz z nim ewentualnie coś podziałać. Życzę Wam pięknych wglądów, no i cudownego uwalniania z ciała. Dziękuję.